Witajcie, kochane. I tak jak obiecałam, tak nagrywam dla Was dzisiaj filmik z pięknymi i ciekawymi połączeniami kolorystycznymi. I to będzie filmik w sumie o takich inspiracjach już letnich, ale zarazem urlopowych. Zaczął się sezon urlopowy, więc troszeczkę Was zainspiruję do tego. Myślę, że te połączenia też będą dla Was ciekawe. Chciałam powiedzieć, że zrobiłam taki przekrój, żeby właśnie też w tych stylizacjach, jeżeli jest jedna stylizacja, żeby również coś tam zmienić, czyli na przykład wyjście na przykład wieczorem do jakiegoś miasteczka, w którym na przykład urlopujemy, nadmorskiego, ale jednocześnie, kiedy chcemy sobie troszeczkę pochodzić, to wygodniejsze obuwie do tej stylizacji. Bardzo wygodne przecież są Birkenstocki, więc ja te buty bardzo lubię i one rzeczywiście do wielu stylizacji świetnie pasują, również do tych takich eleganckich, przełamanych, więc dzisiaj takie stylizacje będą. Słuchajcie, kochane, czas urlopów się zaczyna, czas wypoczynku, pięknego czasu, gdzie możemy spędzać na łonie natury i fajnie jest po prostu bawić się tymi kolorami. I tak sobie pomyślałam, że ten filmik, który dla Was przygotowałam z tymi inspiracjami, pięknie może wpisywać się właśnie we Włochy, w Chorwację, ale jeszcze bardziej myślę, że w Grecję, dlatego że w Grecji te budynki, ta biel, która się odbija od tego pięknego błękitu nieba, wtedy te wszystkie fuksje, mocne zielenie, pięknie po prostu tam przenikają i fajnie myślę, że te stylizacje mogą się prezentować w takich okolicznościach, ale i nie tylko. Słuchajcie, kochane, tak jak w ostatnim filmiku wspominałam, weszłam w wyzwanie. Wyzwanie, które rozpoczęła Iwonka z kanału Van Trip. Polecam Wam, dziewczyny, żeby obudzić się o poranku i powiedzieć sobie, ja też mam cele w swoim życiu. Też mam kilka pomysłów na życie i pora je wziąć, przekuć w dzieło. Więc zachęcam Was do tego. Zachęcam Was do wyzwania, w które ja również weszłam, do komentarzy, z jakimi Wy wyzwaniami chcecie się zmierzyć. Moje wyzwanie, tak jak już mówiłam w poprzednim filmiku, dotyczy mojej kondycji, dbałości o ciało, o małe tam co nieco z wagi. To w poprzednim filmiku, więc się nie będę powtarzała. I oczywiście już tak w pełnym biegu przygotowanie ostatnie do premiery mojej kolekcji modowej. Jestem podekscytowana tym czasem i zachęcam Was, kochane, do Do lajkowania, do subskrypcji i ufam, że odrobina mojego szaleństwa, mojej kreatywności, mojego podejścia do życia właśnie w kreowaniu tego, co otacza mnie, że troszeczkę się tym zarazicie, że troszeczkę Was to pobudzi do tego, żeby coś nowego w sobie odnaleźć, żeby odkryć siebie na nowo. Życzę Wam tego z całego serca i ufam, że ten filmik będzie bardzo energetyczny, że po prostu poczujecie te kolory na lato. Dlaczego pokazuję ostatnio tak wiele połączeń w różnych kolorach? Dlatego, że powiem Wam, że był w moim życiu taki czas, że królowała czerń. I nawet jak wychodziłam do sklepu na zakupy, to z myślą, że kupię sukienkę, że to tym razem nie będzie czarna, to i tak przychodziłam z kolejną czarną sukienką do swojej szafy. Nadal kocham ten kolor, ale zaczęłam bawić się całą paletą kolorów, doceniać ich cudowną wartość i to, co one dają również nam w momencie, kiedy ubieramy na siebie te energetyczne kolory. Więc zachęcam Was, dziewczyny, do oglądania i do kolejnego spotkania. Buziaczki Wam wysyłam. Już nie mogę się doczekać kolejnego filmiku dla Was. Trzymajcie się, dziewczyny. Cieplutko.